Niezwykłe odkrycie w Małych Gigantach i przerwany koncert Kanye Westa. O tym w dzisiejszym Fleszu Muzycznym. Zapraszam. 12-letnia Oliwia Wieczorek wystąpiła w programie Mali Giganci i pokazała, że ma szansę zostać przyszłą gwiazdą polskiej sceny muzycznej. Dziewczynka wykonała utwór Rather Be Clean Bandit. Jej występ był niezwykle udany, a Oliwia na scenie czuje się jak ryba w wodzie. Świadczyły o tym owacje na stojąco od jury. Dwunastolatka już kiedyś występowała w Must Be The Music. Zobaczcie fragment jej występu w Małych Gigantach.
It's a shot in the dark, but I'll make it.
Going out of your heart, you can't shame me. When I am with you, there's no place I'd rather be.
Kanye West zagrał koncert nad jeziorem w Armenii. W pewnym momencie raper wskoczył do wody. Za nim do jeziora wbiegli również fani, którzy chcieli się zbliżyć do swojego idola. Koncert musiała przerwać policja. West zdążył zaśpiewać zaledwie 6 utworów. 23 kwietnia odbędzie się gala rozdania Fryderyków. Listę nominowanych, jak i inne materiały na ten temat znajdziecie w naszym serwisie. Polecam Onet Muzyka i kolejne flesze. Pa!